Domy, a właściwie fanpage, który opowiada o tym, jak wybudować dom, nawet podaje kwoty za poszczególne elementy, który będzie kosztował mniej niż sto tysięcy złotych. W czasach, w których nawet najpodlejsze mieszkanie w jednym z większych miast Polski kosztuje, podejrzewam, przynajmniej dwieście tysięcy złotych i mówimy o rynku wtórnym, oczywiście, i to będzie jakaś kawalerka raczej, to tutaj mamy przykłady domów, które mają metraż jak mieszkania, to prawda, od czterdziestu paru do sześćdziesięciu paru ty-, metrów kwadratowych, ale jednak to są domy i są nowe, no i trzeba mieć jeszcze działkę.
Tak. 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 Haczyk tkwi w tym, że za sto tysięcy, bo większość ludzi myśli, że nawet się nie da wybudować domu za sto tysięcy.
No tak. Dokładnie.
Ale właśnie trzeba powiedzieć, że to są naprawdę małe domki.
To prawda.
Ludzie myśląc o domu, nie myślą o czymś, co wygląda jak dacza. A to wygląda trochę jak dacza, bo te domki, które pokazujemy w tej, właśnie w tej chwili, to one mają około sześćdziesiąt metrów.
Tak.
Musicie wiedzieć, że ten dom jest jak mieszkanie w bloku.
No właśnie.
Jak ja sobie myślę, że ludzie podejmują tak ważny krok w swoim życiu jak budowa domu, to nie chcą tego domu budować o wielkości sześćdziesięciu metrów, bo chcą, żeby ten dom był na przyszłość. A dom sześćdziesięciometrowy nie jest przyszłościowy.
Ale to jest typowo polskie myślenie, bo w Polsce się od tak myśli jeszcze o domach, że jeżeli budujesz dom, to on musi być ze mną przynajmniej te trzydzieści lat. Przynajmniej trzydzieści lat.
No bo tyle, tyle trwa kredyt, tak.
Tyle trwa kredyt zwykle. I będę w nim żył, w nim się urodzi moje dziecko, w nim się urodzi moje drugie dziecko, tam będę...
Tak? I ja muszę to zaplanować wcześniej, bo przecież będzie trójka dzieci.
Będzie choinka, będzie karpik i tam będą grille, tutaj z tej strony będą grille, tu będzie parking, jak przyjedzie szwagier, tu będę miał drewutnię, bo będzie oczywiście koza w domku czy kominek, żeby palić. Czekaj, bo ty jesteś generalnie anty.
E, nie, ja jestem... Pff.
Aha! <laughs> Dziękuję za tę wypowiedź. Włodek Markowicz był Państwa i naszym gościem. Dziękuję.
A teraz co? Reklamy?
E, pogoda.
Czy Bartek pogoda? Pogoda.
Ale chciałem powiedzieć, że to wcale nie jest taki głupi temat, bo wiem, że wiele z osób, które mają dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, zaczynają myśleć o tym, żeby albo brać kredyt, albo budować dom, albo kupować mieszkanie, więc budowa domu, tymczasowego nawet, za poniżej stu tysięcy złotych czy sto tysięcy złotych, to nie jest wcale taka zła opcja.